8 maja Europa świętuje koniec II wojny światowej. Dzwony katedr biją w uniesieniu, flagi powiewają na wietrze, a w Paryżu i Londynie wino smakuje jak wolność. Ale Polska? Polska tego dnia nie tańczy na ulicach. Jej serce bije w rytmie pamięci, nie triumfu. Koniec wojny przyniósł jej nie wyzwolenie, lecz nowe zniewolenie. Historia Polski to rana, która nie chce się zagoić, bo pytania pozostają bez odpowiedzi. Dlaczego świat, który obiecywał wolność, odwrócił wzrok, gdy Polska tonęła w krwi? Dlaczego alianci, wychwalający polską odwagę, sprzedali ją w Jałcie? Dlaczego los setek tysięcy deportowanych na Syberię pozostał przemilczany? Dlaczego sprawiedliwość, za którą Polacy walczyli, nigdy nie nadeszła? To opowieść o bohaterstwie, zdradzie i milczeniu sojuszników, którzy wybrali politykę nad moralność. To historia, która zmusza do spojrzenia w lustro i zadania pytania, czy wolność jest tylko dla wybranych, a prawda zbyt ciężkim brzemieniem? 1 września 1939 roku ziemia zadrżała pod ciężarem niemieckich czołgów. Poranna mgła nad polskimi polami rozdarła się hukiem bomb Luftwaffe. Warszawa płonęła, Łódź dusiła się w dymie, a Kraków, kolebka polskiej kultury, drżał pod butami Wehrmachtu. To nie był zwykły atak, to był początek planowego unicestwienia narodu. Niemcy rozpoczęli eksterminację inteligencji w operacjach takich jak Intelligenzaktion. Nauczyciele, lekarze, prawnicy, księża, dziesiątki tysięcy ludzi zniknęły w masowych egzekucjach lub obozach koncentracyjnych, takich jak Dachau czy Auschwitz, które wkrótce miały stać się synonimem śmierci. W małej wsi na Wołyniu, gdzie Anna Kowalska uczyła dzieci czytać, niemieccy żołnierze wdarli się do jej domu. Wyciągnęli ją na podwórze razem z mężem i dwójką dzieci. Polska elita musi zniknąć, powiedział oficer, zanim rozległy się strzały. Anna przeżyła, ukryta przez sąsiadkę, ale jej życie stało się pasmem bólu. Tego samego dnia w getcie łódzkim zamykano tysiące Żydów, którzy stanowili 10% przedwojennej populacji Polski. W ciasnych, głodnych murach getta rodził się Holokaust, machina śmierci, która miała pochłonąć 6 milionów istnień. Polska ziemia, przesiąknięta krwią, stała się jego pierwszym polem. 17 dni później, 17 września, gdy Polska jeszcze krwawiła, Cios przyszedł ze wschodu. Związek Radziecki na mocy paktu Ribbentrop-Mołotow wkroczył na Kresy. Czerwona Armia nie walczyła z Niemcami. Ona rozrywała Polskę na strzępy. Setki tysięcy ludzi, mężczyzn, kobiet, dzieci, pakowano do bydlęcych wagonów i wywożono na Syberię lub do Kazachstanu. Wśród nich była rodzina Nowaków z Lwowa. Jan Nowak, nauczyciel, jego żona Helena i ich ośmioletnia córka Zosia zostali wyrwani z domu w środku nocy. Jesteście wrogami ludu, oznajmił sowiecki komisarz. Po tygodniach podróży w zatłoczonym wagonie, bez jedzenia i wody, dotarli do łagrów w Workucie. Zosia, osłabiona głodem, zmarła pierwszej zimy. Helena, pracując przy wyrębie lasu, straciła zdrowie. Jan, próbując zachować godność, pisał listy, które nigdy nie dotarły do nikogo. W łagrach, wśród mrozu i chorób, umierały całe rodziny. Kobiety i dzieci, które nie nadążały za normami pracy, były skazane na śmierć głodową. Mężczyźni, zmuszani do niewolniczej pracy w kopalniach, ginęli pod zwałami ziemi. Wiosną 1940 roku w lasach Katynia, Charkowa i Miednoje rozległy się strzały. 22 tysiące polskich oficerów, policjantów i intelektualistów zostało zamordowanych strzałem w tył głowy. Ich groby przykryto ziemią, a prawda o zbrodni miała zostać pogrzebana na dekady. Rodziny, jak Helena Nowak, czekały na wieści, które nigdy nie nadeszły. Gdzie byli alianci, gdy Polska płonęła i zamarzała? Wielka Brytania i Francja, które podpisały z Polską traktaty sojusznicze, ogłosiły wojnę Niemcom, ale nie ruszyły na pomoc. Ich dziwna wojna na Zachodzie była farsą, kilka potyczek, podczas gdy Polska walczyła o życie. Dlaczego Londyn i Paryż milczały, gdy Związek Radziecki dołączył do rozbioru Polski? Pakt Ribbentrop-Mołotow był znany alianckim rządom, ale woleli udawać, że go nie widzą. Czy bali się Stalina? Czy uznali, że Polska jest zbyt mała, by ryzykować dla niej wojnę? Moralne dylemma aliantów była paląca. Wielka Brytania, która głosiła obronę demokracji, mogła naciskać na Francję, by otworzyć drugi front. Mogła potępić Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich za napaść na Polskę. Ale Chamberlain i Daladier wybrali bezczynność. Czy ich milczenie było tchórzostwem, czy pragmatyzmem? Czy bali się, że antagonizując Stalina, stracą potencjalnego sojusznika przeciw Hitlerowi? Polska, pierwsza ofiara wojny, stała się pionkiem w ich kalkulacjach. W warszawskich piwnicach, gdzie ukrywali się pierwsi konspiratorzy, szeptano o zdradzie.
Anglia obiecała, że nas nie zostawi, mówiła Maria, młoda nauczycielka, która straciła brata w kampanii wrześniowej. W Londynie polski ambasador Edward Raczyński błagał o wsparcie. Nasza armia walczy samotnie, pisał do Chamberlaina. Odpowiedzią była cisza. Czy alianci mogli zrobić więcej? Czy ich bezczynność była wyborem moralnym czy politycznym? Polska, rozdarta między dwóch totalitaryzmów, stała się symbolem samotności, a los deportowanych krzykiem, którego nikt nie słyszał. Pod okupacją Polska nie ugięła się. W cieniu swastyki i czerwonej gwiazdy powstało państwo podziemne, unikalny organizm z armią, sądami, szkolnictwem i prasą. Armia Krajowa, licząca 350 tysięcy żołnierzy, prowadziła sabotaż, dywersje i akcje wywiadowcze. Wysadzano niemieckie pociągi, niszczono magazyny, przekazywano aliantom informacje o Enigmie i rakietach V2. Cywile, od dzieci po starców, angażowali się w konspiracje. Dwunastoletni chłopcy roznosili podziemną prasę, kobiety ukrywały Żydów, starsi ludzie szyfrowali meldunki. Wiosną 1943 roku getto warszawskie stało się areną heroizmu. Garstka młodych Żydów, uzbrojonych w pistolety i koktajle Mołotowa, stawiła opór Niemcom. Powstanie w getcie było aktem godności. Chcemy umrzeć z honorem, mówili bojowcy. Ich walka była krzykiem przeciwko obojętności świata. Ale gdzie byli alianci? Dlaczego Rejf nie zrzucił broni do getta? Dlaczego świat, który później płakał nad Holokaustem, wtedy milczał? Moralna dylemma była jasna. Alianci wiedzieli o eksterminacji Żydów. Polski kurier Jan Karski dostarczył raporty o zagładzie już w 1942 roku. Dlaczego nie zbombardowano torów do Auschwitz? Czy bali się, że takie akcje przedłużą wojnę? Czy uznali, że ratowanie Żydów i Polaków jest mniej ważne niż militarne cele? Poza krajem Polacy walczyli na wszystkich frontach. W bitwie o Anglię piloci dywizjonu 303 zestrzelili więcej samolotów Luftwaffe niż jakakolwiek inna jednostka. Nigdy tak wielu nie zawdzięczało tak wiele tak nielicznym, mówił Churchill, ale Polacy czuli gorycz. Ich bohaterstwo było wychwalane, ale ich kraj pozostawał pod okupacją. W piaskach Tobruku, wśród fiordów Narwiku, na wzgórzach Monte Cassino polscy żołnierze przelewali krew. W maju 1944 roku, po czterech szturmach, to Polacy zatknęli flagę na ruinach klasztoru w Cassino.
Czerwone maki stały się hymnem bólu i dumy, ale każda bitwa niosła pytanie. Dlaczego walczymy? Polski wywiad skrócił wojnę, dostarczając informacje o Enigmie. Polacy informowali o obozach zagłady, błagając o interwencję, a jednak alianci milczeli, gdy Stalin żądał Kresów. Konferencja w Teheranie w 1943 roku pokazała, że los Polski jest przesądzony. Roosevelt i Churchill, bojąc się urazić Stalina, zgodzili się na sowiecką strefę wpływów. Polska zostanie wyzwolona, obiecywali, ale nie mówili przez kogo. Moralne dylema aliantów była bolesna. Czy mogli przeciwstawić się Stalinowi, ryzykując rozpad koalicji? Czy uznali, że Polska, mimo swojej ofiary, jest zbyt mała, by o nią walczyć? W londyńskich kawiarniach polscy piloci, jak Jan, który stracił brata w Katyniu, szeptali o zdradzie. Walczymy za Anglię, ale kto walczy za nas? Pytał. W Monte Cassino generał Anders pytał, czy świat pamięta, za co umieracie? Cisza była odpowiedzią. Los deportowanych, jak rodziny Nowaków, pozostawał nieznany aliantom. Raporty o łagrach docierały do Londynu, ale nikt nie naciskał na Stalina. Czy bali się, że prawda o sowieckich zbrodniach podważy ich sojusz? Czy los setek tysięcy Polaków zamarzających w Syberii był dla nich tylko statystyką? Polacy walczyli z honorem, ale każdy zestrzelony samolot, każda zdobyta pozycja przypominała, że wolność, za którą umierają, ominie ich kraj. 1 sierpnia 1944 roku Warszawa zerwała się do walki. Powstanie warszawskie było aktem desperacji, ale i wiary. Młodzi ludzie, studenci, harcerze, robotnicy, chwycili za pistolety, karabiny i butelki z benzyną. Walczyli w kanałach, na barykadach, wśród ruin. Zofia, 19-letnia łączniczka, zapisała w dzienniku: nie walczymy o zwycięstwo, walczymy, by świat nas zobaczył. Ale świat nie patrzył. Po drugiej stronie Wisły stała Armia Czerwona. Stalin wstrzymał ofensywę, pozwalając Niemcom zdusić powstanie. Dlaczego? Czy bał się silnej Polski? Czy chciał, by Warszawa, bastion polskiego ducha, legła w gruzach? Alianci też milczeli. RAF i amerykańskie lotnictwo zrzucały zaopatrzenie, ale było go za mało i za późno. Samoloty ginęły w ogniu niemieckich dział. Churchill apelował o pomoc, ale Roosevelt wolał nie drażnić Stalina. Polska to nie nasza wojna, szeptano w Waszyngtonie.
Moralne dylemma aliantów była dramatyczna. Czy mogli zmusić Stalina do działania? Czy mogli wysłać więcej samolotów, ryzykując życie pilotów? Churchill wiedział, że powstanie jest skazane na klęskę, ale nie naciskał na Roosevelta. Czy bał się, że otwarta krytyka Stalina rozbije koalicję? Czy uznał, że Warszawa jest ceną za pokój? 200 tysięcy ludzi, powstańców i cywilów, straciło życie. Warszawa została zrównana z ziemią. Biblioteki płonęły, kościoły waliły się w gruzy. Los deportowanych, którzy przeżyli Syberię, jak Helena Nowak, był kolejnym ciosem. Wielu z nich, zwolnionych z łagrów po układzie Sikorski-Majski, dołączyło do armii Andersa. Ale gdy Warszawa walczyła, oni byli daleko, w Iranie czy Palestynie. Czy alianci, którzy pomogli wyprowadzić tych ludzi z ZSRR, mogli zrobić więcej, by uratować Warszawę? Czy ich wsparcie dla Andersa było gestem moralnym czy politycznym? Powstanie budzi pytania. Czy Polacy, wierząc w sojuszników, skazali się na klęskę? Czy alianci, milcząc, skazali Warszawę na śmierć? Dlaczego świat, który płakał nad ruinami, nie ruszył na pomoc? Warszawa stała się symbolem niezłomności, ale i samotności. Jej krzyk pyta, czy sojusznicy zdradzili, czy wybrali własne interesy? 8 maja 1945 roku Europa tańczyła. W Londynie tłumy wiwatowały, w Paryżu pito szampana, w Moskwie strzelały armaty, ale w Polsce nie było radości. Warszawa w ruinach liczyła groby. Armia Czerwona wyzwoliła Polskę, ale przyniosła nowe kajdany. NKWD polowało na członków Armii Krajowej. Urzędy bezpieczeństwa prowadziły aresztowania, tortury, procesy. Tysiące żołnierzy wracających z frontów zachodnich trafiało do więzień. Deportowani, którzy przeżyli Syberię, jak Helena Nowak, wracali do kraju, który nie był już ich domem. Helena, chora i złamana, dowiedziała się, że jej mąż Jan zmarł w łagrze. Nie miała gdzie wrócić. Lwów, jej miasto, znalazł się za nową granicą. Polska Rzeczpospolita Ludowa była karykaturą wolności. Cenzura dławiła prawdę, propaganda gloryfikowała bratnią pomoc. Alianci milczeli. Konferencja w Jałcie była zdradą.
Polska będzie wolna, obiecywali Roosevelt i Churchill, ale oddali ją Stalinowi. Dlaczego? Czy bali się Związku Radzieckiego? Czy uznali, że Polska jest ceną za pokój? Moralne dylemma była jasna. Alianci mogli naciskać na wolne wybory w Polsce, ale woleli milczeć. Czy ich decyzja była tchórzostwem, czy pragmatyzmem? W londyńskich koszarach polscy żołnierze, jak Stefan, weteran Cassino, pytali, po co walczyliśmy? W Polsce ludzie szeptali o Jałcie jak o drugim rozbiorze. Los deportowanych, którzy wrócili z łagrów, był tragiczny. Wielu, jak Helena, żyło w nędzy, naznaczeni piętnem wrogów ludu. Dlaczego alianci, którzy wiedzieli o sowieckich represjach, nie interweniowali? Czy bali się, że prawda o ZSRR podważy ich zwycięstwo? Dlaczego świat, który świętował, nie zauważył, że Polska krwawi? Czy wolność 8 maja była tylko dla Zachodu? Pytania te tkwią w polskiej pamięci, przypominając, że sojusze są kruche, gdy interesy biorą górę. Druga wojna światowa kosztowała Polskę 6 milionów obywateli, co piątego mieszkańca. Warszawa, Gdańsk, Wrocław legły w gruzach. Fabryki, mosty, dzieła sztuki przepadły. A jednak Polska nie otrzymała reparacji od Niemiec. W 1953 roku Polska Rzeczpospolita Ludowa pod naciskiem Moskwy zrzekła się roszczeń. Decyzja ta nie została ratyfikowana przez wolny parlament. Dziś Polska upomina się o sprawiedliwość. Straty wojenne, szacowane na biliony złotych, pozostają nierozliczone. Niemcy odpowiadają, sprawa zamknięta. Ale czy 6 milionów grobów można wymazać podpisem? Alianci też mają udział w tym milczeniu. W Poczdamie reparacje dla Polski były tematem pobocznym. Zachód, zajęty odbudową Niemiec, wolał nie drażnić nowego sojusznika. Dlaczego? Czy bali się, że Niemcy staną się wrogiem? Czy Polska była mniej ważna niż stabilność Europy? Moralne dylemma aliantów była bolesna. Wiedzieli o stratach Polski, o deportowanych, o Katyniu. Dlaczego nie naciskali na reparacje? Czy uznali, że odbudowa Niemiec jest ważniejsza niż sprawiedliwość dla Polski? Los deportowanych, jak Heleny, był kolejnym dowodem na ich milczenie. Ci ludzie, którzy przeżyli Syberię, wracali do kraju bez wsparcia, bez odszkodowań. Pytanie o reparacje to pytanie o moralność. Czy Europa może ignorować dług wobec Polski? Czy Niemcy przewodzące Unii Europejskiej mogą mówić o pojednaniu, nie rozliczając przeszłości? Alianci, którzy obiecywali sprawiedliwość, milczeli. Czy ich milczenie było zgodą na niesprawiedliwość?
8 maja Europa świętuje. Polska pamięta. Zamiast fajerwerków zaduma. Prawdziwe zwycięstwo to sprawiedliwość, prawda, wolność. Polska czeka, pytając, dlaczego alianci zdradzili, dlaczego milczeli o deportowanych, czy wolność jest tylko dla wybranych? Te pytania, jak echo, brzmią w sercach Polaków, przypominając, że historia kończy się, gdy prawda zostaje wypowiedziana.